Weź to wywal, zaczynamy żniwa, bo idzie noc polarna. Check this out. Zakładamy plantację betonu. Co ty kurwa odpierdalasz? Patrz, jak koszę beton. A moja mamusia mnie przed nim ostrzegała. Weź to wywal, zaczynamy żniwa, bo idzie noc polarna. Check this out. Zakładamy plantację betonu. Co ty kurwa odpierdalasz? Patrz, jak koszę beton. A moja mamusia mnie przed nim ostrzegała. Weź to wywal, zaczynamy żniwa, bo idzie noc polarna. Check this out. Zakładamy plantację betonu. Co ty kurwa odpierdalasz? Patrz, jak koszę beton. A moja mamusia mnie przed nim ostrzegała. Weź to wywal, zaczynamy żniwa, bo idzie noc polarna. Check this out. Zakładamy plantację betonu. Co ty kurwa odpierdalasz? Patrz, jak koszę beton. A moja mamusia mnie przed nim ostrzegała.